Suknia ślubna Iwony z Sanatorium Miłości na sprzedaż. Co się stało? Iwona z Sanatorium Miłości podjęła ważną decyzję, która zaskoczyła wielu jej fanów. Była uczestniczka popularnego programu T V P postanowiła sprzedać swoją suknię ślubną. Czy to oznacza problemy w jej małżeństwie z Gerardem? Absolutnie nie. Sanatorium Miłości to niekwestionowany hit telewizji polskiej, który przyciąga przed ekrany rzesze widzów. W drugiej edycji programu poznaliśmy Iwonę i Gerarda, parę, której uczucie rozkwitło na oczach widzów. Po zakończeniu programu kontynuowali swoją relację, a w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Gerard oświadczył się Iwonie i para wzięła ślub. Teraz Iwona postanowiła wystawić swoją suknię ślubną na sprzedaż. Iwona i Gerard prowadzą wspólne konto na mediach społecznościowych, gdzie dzielą się z fanami nowinkami ze swojego życia. Niedawno Iwona zamieściła ogłoszenie o sprzedaży swojej sukni ślubnej. W ogłoszeniu podała wszystkie istotne szczegóły, takie jak długość gorsetu i spódnicy. Polecam, sprzedam swoją piękną suknię ślubną, napisała na Facebooku. Cena, jaką chce otrzymać za suknię, to dwa tysiące złotych, ale jest gotowa negocjować. Trzeba przyznać, że suknia jest wyjątkowo elegancka i kobieca. Góra wykonana jest z koronki, natomiast dół, lekko rozkłoszowany, pokrywa jasnobeżowy tiul. Krój podkreśla talię i modeluje sylwetkę. Czy Iwona szybko znajdzie kupca na swoją suknię? Post Iwony spotkał się z ogromnym zainteresowaniem wśród internautów, którzy szybko zaczęli komentować i dopytywać o szczegóły. Śliczna! Może przyniesie szczęście w miłości innej kobiecie, napisała jedna z internautek. Przepiękna! Na pewno znajdzie nową właścicielkę, dodała kolejna. Śliczna ta sukienka, stwierdziła inna. Iwona z Sanatorium Miłości swoją decyzją zaskoczyła wielu, ale także pokazała, że jest gotowa na nowe etapy w życiu, pozostawiając piękne wspomnienia za sobą. Suknia, w której powiedziała tak, teraz może stać się częścią wyjątkowego dnia innej kobiety. Decyzja Iwony o sprzedaży sukni ślubnej wzbudziła wiele emocji, ale również podkreśliła jej praktyczne podejście do życia. W rozmowie z mediami Iwona wyjaśniła, że chce, aby suknia przyniosła szczęście innej kobiecie, która marzy o wyjątkowym dniu ślubu. Suknia była dla mnie symbolem nowego początku i chciałabym, aby mogła spełnić marzenia kolejnej osoby. Poza tym teraz z Gerardem planujemy nowe projekty i podróże, więc każda dodatkowa kwota na pewno się przyda, wyznała. Para, która stała się u widzów, nie zwalnia tempa i ma wiele planów na przyszłość. Gerard, wspierający swoją żonę we wszystkich decyzjach, zdradził, że razem planują podróż po Europie. Chcemy zobaczyć nowe miejsca i cieszyć się sobą nawzajem. Nasze życie jest pełne niespodzianek i teraz skupiamy się na tym, co przed nami, powiedział Gerard.